Miałem teraz zegarek, to jest godzina dwudziesta trzecia. Będzie telefon jakiś czy coś. Jest godzina dwudziesta trzecia, musicie uwierzyć. O dwudziestej trzeciej dowiedziałem się, kiedy gaszą światło, kiedy zapalają. Zapalają o piątej rano. Zapalają światło o piątej rano. Gaszą je o dwudziestej trzeciej czterdzieści. Więc już zdążyli zgasić światła. Ale teraz dojdziemy sobie do końca drogi, ale bez świateł. Przynajmniej się postaramy. Ciekawe, czy... Co to jest? Dobra, to pies na szczęście. Co jest? Co tu tyle ptaków? Ile ptaków spierdala? Jakby coś było na drzewie. Może ja wtedy na drzewo wlazło. Ty, co to jest? Ty, co to jest? Ty, tam coś jest na drzewie. Nie wiem, czy to na kamerze będzie widać. Ty, nie wiem, co to jest. Chyba jakby ktoś tam powiesił coś. Jakiś, jak, jakiegoś królika, jakby ktoś powiesił na drzewie. Nie wiem, nie podoba mi się to. Takiego szarego królika. Idziemy do tamtego znaku, tam w oddali, tam jest taki znak, nie wiem czego będzie. Nie go nie wiem, znaczy widać tylko jak się odbija czasami. O, wtedy go widzieliście. O, tam się pali światło. Może ten, może jeden generator tylko gaszą. Bo to są ogólnie dwa generatory. To by wtedy miało sens. Że po prostu zaoszczędzić na prądzie gaszą. Ty, co to jest? Mam w kurtce. A później sobie zobaczę poza nagraniem. Teraz będę to otwierał w ciemnościach. Przecież chyba nie. Wow, idziemy, szczegóły, idziemy na wał sobie patrzeć na łąkę. Wejdziemy. Ty, kto tam stoi? To kosz, dobra. Wszystko wygląda podejrzanie w ciemności. No ale co się dziwić. Ciemność jest i będzie straszne. Wiem, pójdziemy sobie dzisiaj na to pole. Balu, chodź. Bibi. Idziemy sobie dzisiaj na to pole, które mieliśmy iść o trzeciej w nocy, ale ostatecznie poszliśmy. Bo mi się wydawało, że ktoś tam stoi. Buga buga straszne. Balu nie ma, jest Bibi. I ten śmiguś mały.
O, jesteś, Balu. Gdzie twoje pół litra? <laughs> Ol. Balu! Balu! Coś w trawie było. Coś w trawie jest. Oj, tam coś, tam, tam coś jest. Ty, tam coś jest. Jakieś oczy się świeciły na wysokości drzewa. Nie wiem, czy to się nagrało. Nie podoba mi się to. Że coś się patrzy na mnie w ciemności. Jest wysokości mniej więcej dwa metry. Jakieś oczy się świeciły na wysokości dwóch metrów. Właśnie gdzieś tak tam. Robi się nieciekawie. Bardzo nieciekawie się robi. Tak teraz mi się nie wydawało. Możliwe, że szop wlazł na drzewo po prostu. Szopów tu jest pełno. Więc no. No, jesteśmy na tym polu. Tam jest światło, jak widać. Wrócimy sobie polem, bo czemu nie? Albo nie, bo to jest czyjeś to. Ten. No i zasadził te grządki, tak nie, to, to nie wiem, co tu sobie zasadził. Tak średnio. No dobra, wracamy się, bo to nie ma co. O cholera. Ty, było to widać? Coś tam w trawie jest. Ty, co to jest? Jest, widać, widać. Coś się czai nam to koło jeziorka. Balu! Bibi! Chodźcie! Ciągle ptaki spierdalają. Idę stąd. Nie podoba mi się fakt, że przed chwilą widziałem coś przy drzewie, a troszeczkę dalej od tego drzewa, tam gdzie, tam gdzie widziałem jakieś oczy, czyli coś czai na mnie w trawie. Widać to nawet było na kamerze. Wieruś!
To już jest hardcore. Tym bardziej, że mam traumę, kiedy o dwudziestej drugiej właśnie u mnie na łące coś mnie goniło. O dwudziestej drugiej to było. Miałem jedenaście lat na moich urodzinach. No nie typowy prezent na urodziny. Szczerze mówiąc. Nikt by nie chyba nie chciał mieć takiego prezentu na urodziny. Sobie idzie o dwudziestej drugiej na łąkę. Tak dla atrakcji gości. I nagle coś go goni, nie? Ach, ta. Dobra. Okej, idziemy do domu. Miruś, chodź. Psy szczekają. Miruś! Chodź, Miruś! Miruś! Chodź! Myślę, że to psy? Możliwe, że nie. Nie, nie są psy. Balu! Nie, to Balu, dobra. Już nie wiem. Bo ja patrzę tylko i wyłącznie po oczach, no bo nie widzę. O, jest Bibi. Balu z Bibi jest. Bo ja nie widzę. Widzę, widzę tylko po oczach, bo ja nie widzę samego konturu postaci. Zwierzęcia, którą widzę. Tylko widzę oczy, nie? Nie wiem, ale teraz mi się zaczyna to podobać. Tak. Coś się tam świeciło. W oddali. Ja, pier... ja pierdolę. Ale jest strasznie, strasznie. O, co tam jest w trawie? Nie, nikogo nie ma. Może to kot był. Coś tam leży. Balu! Bibi! Ha! Dobra, jesteśmy cali zdrowi. Tylko coś mnie obserwowało z krzaków. Kolejny spacerek, nic mnie nie goniło. Tym razem spacerek byłem obserwowany. Dziękuję wszystkim. Do widzenia. Cześć, siema i na razie.